Jeśli władza nie respektuje postanowień Państwowej Komisji Wyborczej, to pytanie o to, czy mamy jeszcze uczciwe i demokratyczne wybory, jest zasadne. Jest absolutnie zasadne i dlatego mówię, że mamy jeszcze demokrację, bo jeszcze rządzą nami władze wybrane w sposób demokratyczny, ale jeśli rząd nie będzie realizował uchwał PKW, to nie tylko nie będziemy mieli praworządności, ale nie będziemy mieli też i demokracji.
Czyli w tych wyborach bijemy się także o demokrację. To jest tak, że wszyscy od tego zaczęliśmy, wszyscy, którzy startują.
To brzmi bardzo kodowsko, <laughs> ale zasadniczo tak. Zasadniczo bijemy się w tych wyborach i niedopuszczenie dupiarza Trzaskowskiego do pałacu to jest jeden z wyznaczników tego, czy Polska pozostanie już niepraworządnym i ta praworządność moim zdaniem nie wróci, znaczy może wróci, ale tylko przywrócona siłą jednej ze struktur oligarchicznych, które partyjno-medialnych, które przejmą władzę. Ale bijemy się w istocie o to, czy Polska pozostanie państwem demokratycznym, tak.